Cześć, tu Iwona Pękala-Popek, zapraszam na kolejny odcinek programu Proste jak kwiaty. Dzisiaj pokażę Ci bardzo prosty i szybki sposób na zrobienie domowym sposobem wieńca na drzwi. Będzie mi do tego potrzebny papier gazetowy. Mam tutaj kilka kolorowych magazynów o takich bardziej śliskich kartkach. Będzie również potrzebna taśma klejąca oraz nożyczki. Ze wspomnianych materiałów wykonam taką bazę podstawową wieńca, którą później będziesz mógł sobie oklejać do woli wybranymi i ulubionymi materia- materiałami i ozdabiać. Także będzie to taka podstawowa wersja i podstawowa baza. Kartki gazety wyrywam i zgniatam w takie harmonijki. Następnie takie przygotowane i pogięte gazetki będę składała e, razem ze sobą i dokładała jeden do drugiego, mm, tak żeby i wyginała później będę to e, w okrąg. Wszystko będę oczywiście sklejała e, taśmą klejącą, to mi się zakręciła właśnie, ale robi się to bardzo szybko. O, już się trzyma tutaj i dodajemy kolejną taśmę. Z papieru formuję sobie takie koło. Jego średnicę już jakby zostawiam Tobie, sam sobie zdecyduj, czy to ma być większy wianek lub mniejszy, ale oczywiście będę dokładała tutaj jeszcze taką grubą, masywną warstwę, żeby wianek był stabilny i żeby można było na nim wieszać różne ozdoby i żeby była to taka stabilna i mocna baza. Na koniec obłożę jeszcze wieniec tak od góry mm, papierem lub od dołu, żeby było wykończenie troszeczkę ładniejsze i żeby wyrównać jego tutaj krawędzie.
I proszę, w kilka minut mamy gotowe koło, duży taki okrąg. Jest to naprawdę masywny wieniec. To wszystko zależy od Ciebie, ile dasz tutaj tej gazety, ile będzie tego papieru, jaką chcesz grubość i jaką chcesz mieć średnicę, ale zapewniam Cię, że jest to naprawdę masywna i fajna konstrukcja, która może zastąpić Ci inne rodzaje wianków, czyli na przykład słomkowy lub styropianowy wianek, który później się okleja różnymi materiałami. I tak samo będziemy robić w tym wypadku, ale już tworzenie wianka i pomysły na różne wianki właśnie jesienne, już być może bożonarodzeniowe też nie, niebawem, zobaczysz w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, pamiętaj, żeby skorzystać z tego pomysłu, bo naprawdę zajmuje to tylko chwilę, wykorzystasz tutaj materiały, które na pewno masz w domu, czyli jest to tania, tania konstrukcja i tak naprawdę do wykorzystania nawet być może za rok, jeżeli wszystko się dobrze uda i przechowa. Także pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek, w którym już pokażę, jak udekorować taki papierowy wianek. Pozdrawiam serdecznie, pa pa!